Cześć i czołem, to znowu ja, nazywam się Emilia i dzisiaj powiedzmy, że będzie trochę bardziej filozoficznie, bo nie wiem, czy mogę to określić jako, że lubię filozoficzne rozmyślania, na pewno często zajmują mi one głowę i staram się dotrzeć do jakiegoś większego sensu w nich skrytego. I właśnie mniej więcej to tutaj dzisiaj będę robić, więc od razu mówię, że to nie jest jakaś prawda objawiona, że to jest jakiś wniosek, jakaś super dobra rada. Myślę, że patrząc na cudze rozmyślania można faktycznie dużo wyciągnąć i spojrzeć na świat z innego punktu widzenia, zwłaszcza że ja jak się interesowałam tymi tematami, to zgłębiłam mnóstwo różnych artykułów, jakichś filmów i innych dziwnych rzeczy. Natomiast wiadomo, że nic staram się nie narzucać tutaj, prawda? I zacznijmy od tego, że obecnie zwłaszcza mam wrażenie, często słyszę się takie frazy jak YOLO, żyje się tylko raz, albo pff, to są twoje, o, moje ulubione, yy, liceum czy studia to są twoje najlepsze lata. I myślę, że to nas wszystkich, a na pewno przynajmniej mnie, wpędza w jakąś presję. Każdy z nas sobie podświadomie bądź świadomie nagle zaczyna zdawać sprawę, że no wiadomo, życie musi się kiedyś skończyć, że czeka na nas śmierć. Najgorsze jeszcze są takie teksty, że życie to jest umieranie po trochu, że rodzimy się po to, by umrzeć, że im dłużej żyjemy, tym bliżej śmierci, bla bla bla. I myślę, że to jest strasznie dołujące, a przynajmniej na pewno jeszcze każdy, już nawet jeżeli pominie tą tutaj depresyjną trochę myśl, to zda sobie sprawę, że niestety no każda chwila, która minęła, nieważne jak była piękna, no to już do nas nie powróci. I nie wiem, jak na was to wpływa, ale ja jestem osobą taką, powiedzmy, egzystencjalną trochę i mnie to nieco przybija i popycha mnie do myślenia takiego nagle, że carpe diem, jak to ujął Horacy w jednej ze swoich pieśni, czyli łap dzień, że każdą chwilę trzeba wykorzystać jak najlepiej, trzeba jak najlepiej przeżyć swoje życie, cały czas coś, coś ze sobą zrobić, żeby każdy dzień miał znaczenie. No i sama ta zasada brzmi bardzo fajnie, ale z drugiej strony kładzie też pewną presję, pewien taki nacisk, że no każdą chwilę przeżywaj jak najlepiej, łap ten dzień. No ale co to tak właściwie znaczy? Jedno z takich rozwiązań tej myśli, realizacji, z jakim się spotkałam, to myśl, Że trzeba żyć, jakbyśmy umierali. Jakbyśmy byli tydzień od śmierci, wiadomo, że po prostu, że każdy dzień to jakby ta myśl, ludzie, którzy faktycznie są blisko śmierci, mają nagle więcej takiej odwagi, pewności siebie, by działać, są w stanie zrobić wszystko, no bo co im zależy, już, już nic im nie zależy. I ta myśl ma nas skłonić do takiego pewnego siebie działania, robienia tego wszystkiego, czego zawsze baliśmy się zrobić, że wyobraź sobie, że po prostu masz jeszcze tydzień albo rok i zrealizuj ten czas jak najlepiej. No ale z drugiej strony, jeżeli nie jesteśmy milionerami, no to trudno faktycznie trzymać się takiej myśli i w ten sposób realizować carpe diem, no bo pomyślmy, gdybym ja na przykład dostała informację, że został mi tydzień czy tam miesiąc życia, to wzięłabym praktycznie wszystkie środki, jakie mogłabym sobie znaleźć i pojechała zwiedzać świat, podróż dookoła świata, mnóstwo różnych głupich rzeczy bym po drodze narobiła, nic by mi nie zależało. Yy, Załóżmy na przykład palaczom mówi się, żeby nie palić, bo kiedyś mogą umrzeć na raka płuc czy coś takiego, ale osoba, która ma tydzień życia, powiedzmy, czy miesiąc, to co jej zależy. Ja bym pewnie zrobiła mnóstwo głupich, ryzykownych rzeczy, a jako żebym faktycznie była zdrowa, szczęśliwa i w ogóle, to to by miało w przyszłości negatywne skutki i no, no nie jest to najlepszy sposób postępowania tak na co dzień dla nas wszystkich. Także druga myśl, jak inaczej można realizować tę myśl carpe diem, z jaką się spotkałam, to oczywiście takie dosyć oczywiste rzeczy, to jest epikureizm, czyli mm, łapanie takiej przyjemności dla siebie, ale w przeciwieństwie do hedonizmu dzielenie się y, przyjemnością z innymi, też zachęcanie innych do czerpania zabawy i radości z życia. I tutaj ludzie często mają na myśli, jak o tym mówią i sobie też nawzajem to tłumaczą, żeby chodzić na imprezy, na koncerty, zwiedzać cały świat, podróżować, bawić się, spotykać z przyjaciółmi, próbować nowych rzeczy, um, nowych sportów, czegokolwiek. I to jest naprawdę coś wspaniałego, co myślę, że każdy z nas realizuje w swoim życiu dla przyjemności, dla zabawy, dla rozwoju osobistego. Jednakże znowu, nie jest to już takie trudne jak ta pierwsza, pierwszy punkt, jakim jest żyj, jakbyś już umierał, do zrealizowania. Natomiast dalej nie możemy codziennie żyć imprezą, nie codziennie przecież coś się dzieje, możemy podróżować, zwiedzać. Myślę, że zwłaszcza teraz zdarza się to raczej rzadko dla nas, tak na co dzień. Kiedyś może kilka razy w tygodniu nawet mamy, mieliśmy dostęp do próbowania takich nowych praktyk, natomiast teraz myślę, że większość z nas nie wyściubia nosa z domu albo chodzi po prostu na jakieś spokojne spacery i żyje raczej rutynowo. Jeśli nie ze względu na aktualne obostrzenia, to przynajmniej na troskę o zdrowie swoje i swoich bliskich. Więc to jest dosyć depresyjna myśl, że kurczę, nie mogę robić tego i tamtego, co mi sprawia super mega przyjemność, zabawę i co jest takim fajnym wydarzeniem w moim życiu. No to znaczy, że przecież marnuję ten czas i nie przeżywam, nie łapię tych dni, żebym miała potem zmarnowany rok czy dwa.
To jest takie dzielenie chwil na takie super, świetne, warte zapamiętania, warte zdjęcia, zapisania w pamiętniku i resztę, czyli tło, czyli w pośpiechu zjem śniadanie, w pośpiechu się ubiorę, no bo wieczorem czeka na mnie jeszcze jakaś super impreza, to wszystko inne tego dnia nie ma sensu, nie ma znaczenia, no bo niepotrzebne mi to jest, ja tylko czekam na tę imprezę. No i to też jest dosyć, mam wrażenie, toksyczne podejście do zasady, do zasady, do myśli carpe diem, o ile się nie jest takim ostrym, szalonym imprezowiczem i faktycznie nie ma się codziennie jakiejś szansy, by zaznać trochę adrenaliny. Natomiast ja jeszcze wyróżniłam taki trzeci sposób, który jest również popularny, ale dużo osób go kojarzy z takim nudnym, czyli po prostu przeżywanie normalnego życia, ale w inny sposób. Bo wyobraźmy sobie nasz zwykły, codzienny, codzienny dzień. Tak, nasz zwykły, codzienny dzień, jak już powiedziałam. Wstajemy, wiadomo, że trzeba zjeść śniadanie, ubrać się, szybko się spieszymy, bo, bo, bo muszę zjeść szybko śniadanie, bo muszę szybko się ubrać, bo muszę się pomalować. Jak maluję, to myślę o tym, że muszę złapać tramwaj bo do szkoły, bo coś tam, coś tam. O, jak złapię tramwaj do szkoły, to sobie myślę, że kurczę, mam sprawdzian, muszę się szybko nauczyć, ojejku, ja nie zdążę tego, już tramwaj mi się zatrzyma, muszę biec do tej szkoły. Potem na każdej lekcji patrzę tempo w zegar i sobie myślę, o, tik, tak, a ten czas nie mija, ojejku. Kiedy wreszcie będę mogła wyjść z tej szkoły, wychodzę ze szkoły, no to lecę do domu, żeby odpocząć. W domu szybko odrobię lekcję, żeby poczytać, a czytając książkę myślę o tym, że chcę sobie pójść na spacer. Potem na spacerze cały czas myślę o tym, jak minął mi dzień. No sami widzicie, że to brzmi trochę strasznie i to nie jest przeżywanie obecnej chwili. Cały czas jesteśmy myślami w przyszłości albo w przeszłości. Stresujemy nasz mózg, nasz organizm, się cały czas spieszymy, martwimy i po prostu to jest coś strasznego. To jest jeden sposób na przeżycie tego dnia. Drugi jest taki, by doceniać każdą chwilę. Jak jem śniadanie, to nie myślę o tym, że zaraz muszę się ubrać, bo logiczne, że muszę się ubrać, wiem o tym. Mój mózg podświadomy i tak sobie z tego zdaje sprawę. Natomiast ja próbuję, powiedzmy, smakować śniadanie, poczuć każdy wyrazisty smak, zjeść coś dobrego, też jeść powoli, bo to też jest nie dość, że zdrowsze, to przyjemniejsze i jedzenie czy robienie czegokolwiek szybko nas stresuje, więc jak zjemy śniadanie spokojnie, damy sobie ten czas, to będzie dla nas przyjemniejsze i to też będzie znak dla naszego organizmu, że nie ma jakiejś tragedii, nic się nie pali. Biorąc prysznic, warto spróbować poczuć te krople wody na skórze, posłuchać jakiejś dobrej muzyki, po drodze tramwajem można poczytać albo ucząc się faktycznie starać się uczyć dla siebie, a nie dla ocen, testów czy czegoś tam.
I każdego dnia też sobie zafundować jakąś taką mini prywatną przyjemność, coś, co nas samych cieszy, jakaś chwila z książką, spacer, spotkanie z przyjaciółmi. I po prostu staranie się przeżyć każdej tej chwili, dos- przeżyć każdą tą chwilę. Tak. Dostrzec jej piękno i cieszyć się nią jak najbardziej. Oczywiście to nie jest takie proste, bo wydaje się taka zwykła i nudna i codziennie się zdarza, no to co w niej ciekawego. No ale powiedzmy, że to jest wszystko, co mamy. Może jakby nic lepszego nie być, zwłaszcza teraz, w tej erze koronawirusa. My wprawdzie z Elisą próbowałyśmy robić biwaki domowe, albo włoski dzień, albo klasyczny dzień i to było coś super, to była taka odskocznia od naszego zwykłego dnia. No ale na dłuższą metę tak się nie da, zwłaszcza jeśli jest się introwertykiem, bo to jest po prostu męczące, wymaga też dużo pracy, planowania, organizacji. A taka zwykła, codzienna chwila, jeżeli się jej przyjrzymy, skupimy, też dostrzeżemy jakiś nasz ulubiony punkt w ciągu dnia i postaramy się na przykład obejrzeć zachód czy wschód, myślę, że jest w stanie nam zrobi- zrobić dosłownie jakiś e, cały dzień. Także mając świadomość tego, że jakby czas upływa, nie powinniśmy się spieszyć, bo spieszymy się tak naprawdę, nie wiem, już tak depresyjnie mówiąc, do grobu, bo nie ma gdzie indziej. Natomiast jak to Szymborska napisała w swoim wierszu, ładnie to określiła moim zdaniem. Powiem to mniej więcej z pamięci, więc mogę się trochę pomylić. Ale brzmiało to mniej więcej tak. Czemu ty się, zła godzino, z niepotrzebnym mieszasz lękiem? Jesteś? A więc musisz minąć. Miniesz. A więc to jest piękne. I dokładnie tak, powinniśmy cieszyć się tą ulotnością chwili, wiedzieć, że ból, który odczuwamy, minie, ale każda radość również, więc trzeba się jak najbardziej nacieszyć tym, co jest teraz, bo nie wiadomo, co będzie. Może być gorzej, może być lepiej, ale w tej chwili mamy tylko dosłownie teraz. I też przytoczę tutaj mój własny wpis w moim wspaniałym notesie z rozmyślaniami, gdzie właśnie rozważam sobie to wszystko czasem, czasem do tego wracam i się dziwię, że kurczę, może nawet nie byłam kiedyś taka głupia, może miałam coś w tej głowie um, po roku czy po dwóch, bo zauważyłam, że kiedyś również rozważałam to carpe diem, bo ja jestem osobą, która na siebie nałożyła mega dużą presję, żeby faktycznie codziennie robić coś mega. Tysiąc zajęć, tysiąc spotkań z ludźmi, tysiąc spacerów, piętnaście sportów dziennie. No, nie, niekoniecznie było to faktycznie przyjemne i coś mi zostało z tego teraz w głowie, co ja w ogóle robiłam i się nie cieszyłam tym tu i teraz. Ale rozważałam właśnie to, jak najlepsze przeżycie swojego życia. I doszłam do wniosku, że w danej chwili jesteśmy taką osobą z takim konkretnym zbiorem cech, konkretnym zbiorem przeżyć, jakimś otoczeniem, które również na nas podświadomie wpływa, ludźmi, którzy na nas wpływają. I mając to wszystko pod nosem, Nie możemy podjąć innej decyzji niż ta, którą podejmujemy. Jakby, jak czegoś żałujemy w przeszłości, to tak naprawdę jakbyśmy się cofnęli w czasie, bez świadomości tego teraz, jak to się potoczyło i czego żałujemy, postąpilibyśmy dokładnie tak samo. Nie mogliśmy po prostu postąpić inaczej. Są ludzie, którzy wierzą w multiversum. Jest to bardzo ciekawa zresztą myśl i koncepcja, ale mi wydaje się, że jakby mając te wszystkie bodźce wokół nas, podjęliśmy taką, a nie inną decyzję. To znaczy, że za każdym razem, na każde tysiąc sytuacji takich samych, cały czas podejmowalibyśmy dokładnie tę samą decyzję. Jakby ja sobie nie potrafię wyobrazić innej drogi. Dlatego też jak ja czegoś żałuję, albo jest mi smutno, albo się martwię, że kurczę, ale nie przeżywam tego tak dobrze, jak powinnam, powinnam robić tak, a inaczej, to przypominam sobie właśnie o tym, że w zasadzie gdybym miała postąpić inaczej, to inaczej bym postąpiła, że tego nie zrobiłam, no to trudno, najwyraźniej tak miało być. Kolejna taka sprawa, która się mniej lub bardziej bezpośrednio łączy z tym carpe diem, to jest eskapizm. Czyli powiedzmy uciekanie z naszego obecnego życia, obecnej sytuacji, zwłaszcza w chwilach znudzenia czy przytłoczenia naszą własną rzeczywistością, do innych fikcyjnych światów, czyli na przykład książek, filmów, seriali bądź innych tekstów kultury, takie jak muzyka albo gry komputerowe, czy cokolwiek w tym rodzaju. I ludzie to postrzegają również dwojako, jako coś dobrego, bo no jest to forma relaksu, rozrywki, często też świadomej bądź nieświadomej nauki, ale jest też druga wersja, która mówi, że nie żyjesz wtedy swoim własnym życiem, tylko życiem fikcyjnych postaci i zamiast robić coś faktycznie, potrafisz, nie wiem, obejrzeć serial czy przeczytać książkę. I ludzie się spierają też często, czy to jest dobre, czy to jest złe, zwłaszcza jeżeli mają o, żyj jakbyś umierał, u, imprezy tylko i tak dalej. No i to też zaczynałam, zaczęłam w sumie sobie rozważać w takim razie, czy jeżeli próbujemy żyć pełną piersią, czerpać z życia garściami, to czy to jest faktycznie marnotrawstwo czasu? Bo z jednej strony faktycznie, faktycznie nas czegoś uczy, ale to też zależy od wyboru literatury przez nas, bo jeżeli czytamy wyłącznie książki typowo obyczajowe, takie relaksacyjne, jakieś komedie, romanse. W sumie teraz gatunki są tak pomieszane, że ogólnie coś, co niekoniecznie zawiera w sobie elementy dokumentu, czy historyczne, czy jakaś klasyka literatury, którą po prostu trzeba znać, bo trzeba znać, bo wszystko się na niej opiera i czytamy głównie dla relaksu, to faktycznie jest to fajna opcja, żeby odpocząć, bo odpocząć w życiu trzeba. Natomiast niekoniecznie się uczymy, a potem dostrzegamy coraz więcej schematów w tych powieściach. W sumie wszystko się dzieje tak samo i zamiast przeżywać własne przygody w życiu, siedzimy nad tymi książkami.
I tak o tym sobie długo myślałam w zasadzie, bo myślę, że każdy z nas, jeżeli nie czyta książek, to ogląda filmy czy seriale również po to, żeby się odprężyć po ciężkim dniu pracy. I wydaje mi się, że po prostu trzeba to łączyć ze sobą w zdrowych proporcjach, zwłaszcza że na przykład teraz, kiedy wszyscy siedzimy w domu, przynajmniej powiedzmy, że chyba powinniśmy, zdaje się, to takie uciekanie w fikcyjny świat wydaje mi się, że jest wręcz zdrowe. Ja na przykład tak szaleję i tak tęsknię za podróżami, czy nawet tęsknię za szkołą w zwykłym wymiarze, że chociaż zwykle nie jestem aż taką ogromną fanką czytania książek młodzieżowych, obyczajowych, o tym, co się dzieje w szkole, o zwykłych problemach nastolatków, bla, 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 to zaczęłam po prostu mieć na takie coś ochotę. Tak samo książki z motywem podróży, jakiekolwiek, gdziekolwiek, cokolwiek, byleby był wyjazd do innego kraju, nowe bodźce, nowe miejsca. Dzięki temu mogę się wyrwać z tego domu i też żyć tysiącem żyć. A no właśnie, bo znowu ten argument, że nie żyjesz własnym życiem, bo żyjesz życiem fikcyjnych postaci. Z drugiej strony można spojrzeć na to, że zamiast jednego życia przeżyjemy tysiąc różnych, jeżeli potrafimy się faktycznie wczuć w historię, wczuć w bohaterów, to ja na przykład mam wrażenie, jakbym zwiedziła tysiąc różnych miejsc czasem, bo właśnie książki z motywem podróży, ja już tam wiem swoje, sobie wyobraziłam, jak to wygląda i teraz jak faktycznie gdzieś pojadę, to się pewnie zawiodę, ja bym się nie zdziwiła, znając siebie. Ale to jest faktycznie jakiś plus. Warto też przytoczyć myśl Picassa, który powiedział, że sztuka jest kłamstwem, która, które pomaga uświadomić nam sobie prawdę. Czyli czytając nawet fikcję, która nic nie wnosi do naszego życia, bo nie jest oparta na historii, na dokumencie, na czymkolwiek, pomaga chociażby rozwijać takie rzeczy jak empatia, odstresowuje, pomaga uświadomić sobie często logiczny przebieg wydarzeń, że tu mamy jakąś przyczynę, tu mamy jakiś skutek i potem, chcąc nie chcąc, podświadomie przenosimy to do naszego życia, że też dostrzegamy wiele sytuacji. O wielu rzeczach, o których się nie dowiemy na co dzień, tak normalnie, możemy się dowiedzieć z fikcji. W Polsce na przykład nie ma aż takiej otwartości wobec jakiegoś... Um, hmm, w sumie czego konkretnie? Powiedzmy, że na przykład L G B T Q plus. Że wiadomo, że tacy ludzie nas normalnie otaczają, jednakże w Polsce nie ma wobec tego jakiejś większej akceptacji, więc niewiele osób się przyznaje, też niewiele osób walczy o swoje prawa, mówi konkretnie o swoich potrzebach. Natomiast w powieściach można spojrzeć też z punktu widzenia takiego bohatera, który się utożsamia z L G B T Q plus, zobaczyć, jakie są jego problemy, pomyśleć, zdać sobie sprawę z czegoś, o czym nigdy by się wcześniej nie pomyślało. Tak samo dosłownie cokolwiek, można cofnąć się w czasie, można właśnie podróżować do przyszłości, można zmierzyć się z czymś, czego się boimy, czego nie rozumiemy, albo książka może nas do czegoś zainspirować. Na przykład mi Eliza ostatnio wytknęła komiks, zdaje się, To jakaś przeróbka historii Marvela czy czegoś tam o superbohaterach, tylko że tutaj bohaterami są nastolatkowie. No i mnie to na przykład zainspirowało do dowiedzenia się czegoś więcej o parkurze i z Elizą się nauczyłyśmy jakichś paru podstawowych ruchów. Także wydaje mi się, wiem, że to było bardzo chaotyczne, ale podsumowując to, wydaje mi się, jeśli chodzi o literaturę, że to zależy od tego, jak ją wykorzystujemy. Wiadomo, że nie chodzi o to, żeby żyć książkami, cały czas czytać, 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 nie mieć czasu na coś innego, bo czytamy, bo oglądamy film, oglądamy serial, gramy w gry i tak dalej, tylko trzeba starać się czegoś nauczyć ze wszystkiego. Jeżeli coś wyniesiemy, potrafimy coś wynieść z każdego dzieła, to nie jest to czas zmarnowany, tylko musimy chcieć, musimy świadomie szukać. Ja na przykład ostatnio zaczęłam sobie dosłownie po każdym filmie, po każdej książce starać się znaleźć trzy rzeczy, których się z niej nauczyłam, albo o świecie, albo nawet o sobie, że coś mnie zniesmaczyło, coś mi się nie spodobało i nie wiem czemu. I nagle rozważam to, staram się zgłębić własną psychikę i zauważyć, że aha, bo chyba mam problem z tym, albo mm, to znaczy, że może mogę być taka i sobie wcześniej nie zdałam z tego sprawy. Tak samo wiadomo, że fajnie też czerpać z życia garściami, bawić się, imprezować, chodzić gdzieś z przyjaciółmi. Natomiast potrzebny jest też czas na odpoczynek, zwłaszcza, znowu przytoczę ten przykład dla introwertyków, jakiś czas, kiedy nasz umysł może działać i zrelaksować się, powiedzmy, odpocząć od ludzi. I właśnie taka chwila sam na sam z muzyką, książką, kąpiel, cokolwiek wtedy jest bardzo potrzebna, bardzo przyjemna i absolutnie nie jest to marnotrawstwo czasu. Więc po prostu jak we wszystkim trzeba znaleźć balans i to też zależy od konkretnej osoby, bo dla jednej czas z książką zawsze będzie czasem zmarnowanym, bo tego nienawidzi, bo coś tam. Natomiast inna osoba może w tym widzieć aż tak dużo przyjemności, łączyć swoją przyszłość z literaturą bardzo ściśle, że dla niej każda chwila jest cenna, bo na przykład zgłębia warsztat pisarski, zawsze coś. A wracając jeszcze do carpe diem, to znowu jestem za tym, żeby przeżywać każdą najmniejszą chwilę jak najlepiej. Oczywiście jak najwięcej też przygarniać takich chwil typu imprezy, podróże, jakieś inne szalone wydarzenia i po prostu ładnie to połączyć i też będzie super. Wiadomo, że to były moje luźne, dosyć chaotyczne przemyślenia. Jestem ciekawa, co wy wymyśli... Jestem ciekawa, co wy myślicie na ten temat, w razie czego możecie mi zostawić komentarz. Natomiast ja pewnie się pojawię jeszcze wielokrotnie z podobnymi rzeczami, bo po prostu mi to siedzi w głowie i, i nie chcę odejść. Także do zobaczenia w następnym filmie, bo zakładam, że jakiś jednak powstanie.